Witam serdecznie. W tej części porozmawiamy o wątkach i o puli wątków. Wątek, czyli thread, to klasa, która służy nam do tworzenia i zarządzania wątkami. Pozwala na trochę większą kontrolę nad wątkami, w tym na to, żeby ustawić priorytety, wstrzymywać, wznawiać działanie wątków. Natomiast thread pool to mechanizm zarządzania pulą wątków i ułatwia on wydajne korzystanie z wątków przez program i ma trochę mniej możliwości niż bezpośrednie korzystanie z thread, ale pozwala lepiej zarządzać zasobami, w związku z tym na przykład stosuje się go w momencie, kiedy chcemy przygotować dużo wątków, które są zbliżone do siebie, na przykład w aplikacji jakiejś, która serwuje pliki czy jakąś funkcję w postaci na przykład serwera. I zacznijmy od tej klasy thread, tutaj takie najprostsze. Zacznijmy od jeszcze prostszego programu, gdzie mamy jedną funkcję, która coś robi. Zobaczmy, ona praktycznie wyświetla tylko 100 razy napis, że pracuje wątek i śpi sobie 100 milisekund. Te spanie w wątkach często w przykładach jest używane do tego, żeby pokazać, że wątek coś robi w trakcie, tak? Czyli na przykład korzysta z plików, próbuje nawiązać połączenie sieciowe. Tego typu sprawy wykonujemy właśnie w wątkach po to, żeby w innym wątku na przykład robić coś innego. No, doskonałym przykładem aplikacji wielowątkowej jest choćby Visual Studio, gdzie tych wątków jest tam no, kilka, kilkanaście w trakcie jak tutaj wykonujemy pracę w tym środowisku programistycznym. I uruchomię, zobaczymy, jak to zadziała. Tak, tutaj, ponieważ są dwa wątki, one wystartowały i się na przemian, a może nie na przemian, jak zaraz zobaczymy, wykonują i tak 200 linii, jak się wykona, to się kończą. Zobaczmy, co będzie, jak zmienię tutaj, żeby jednak coś troszeczkę innego pisało, czyli te dwójki tutaj będą w tym drugim wątku. Tworzymy obiekt klasy thread, tworzymy, następnie uruchamiamy wątek. Tutaj czekając na uruchomienie, na skończenie działania, zobaczymy, tak, startujemy ten wątek i wykonują się wszystkie czynności tego wątku aż do końca. Możemy oczywiście zawiesić, wznowić działanie wątku. Natomiast tutaj jest to najprostsze, najprostsze podejście. Tak i te dwa wątki wykonywały się naprzemiennie, bo obydwa mają takie same czasy spania, ale jak wiemy, to sleep to nie jest najprecyzyjniejszy zegar, więc no choćby tutaj pod koniec zdarzyło się, że drugi wątek dwa razy w tych 100 milisekundach, które pierwszy spał, dostał się do standardowego wyjścia tak naprawdę, tak? Czyli wyświetlił coś. Tutaj wcześniej było też kilka takich przypadków, akurat w tym wypadku to średnio wyszło, ale bywa, o, tutaj jeszcze są dwójki i jedynki pod rząd i znowu dwójki, także i tutaj jedynki, także wątki nie działają aż tak precyzyjnie, bo nie taki jest ich cel, tak? My chcemy coś wykonać obok, natomiast to sleep jest tylko i wyłącznie w celach demonstracyjnych. Należy na to zwrócić szczególną uwagę, tak? No, raczej nie będziemy, niekoniecznie będziemy tam spać, no bo czasami faktycznie możemy tam jakiś czas spać. No, jak tutaj wykorzystamy za chwilę do uruchomienia timera, no to będziemy spali, tak? I drugi aspekt w tej samej aplikacji konsolowej, zakomentujemy tą część i zobaczymy jeszcze, jak korzystać z puli wątków. Tutaj jeszcze stworzyłem w tej puli inne zadanie do wykonania i tutaj śpimy co 100 milisekund, ale wstawiamy 10 różnych wątków, czyli najpierw dwa wątki, później 100 milisekund śpimy, wstawiamy kolejne dwa wątki i tak dalej, czyli 20 wątków będzie razem. No i tutaj mamy wykonywanie. Tutaj ten czas spania jest krótki, czas wykonywania też każdego wątku jest krótki. Pobieramy ID przez thread, current thread, manage thread ID. I tu wykonujemy to zadanie. Dosyć, dosyć krótkie, ale będzie można zobaczyć też efekty tego, że wątki się wykonują naprzemiennie. Uruchomię to Ctrl F5 i tutaj widzimy, tutaj state napisałem, a to tak naprawdę ID jest. Tak by trzeba było zmienić, żeby to faktycznie było poprawnie. Tak, bo wcześniej chciałem sprawdzać stan tych wątków, tak. I tu widzimy, że wątki, które kończyły, to 8, 12, a gdzieś wcześniej był 7, gdzieś wcześniej pewnie było jakieś ID mniejsze. To ID jest nadawane przez system, więc Tutaj jakby my w to nie ingerujemy. Widzimy tylko, że czasami naprzemiennie, czasami znowuż pod rząd te wątki się przeplatają. Gdybym dał jeszcze krótszy czas spania, albo w ogóle utworzył po prostu 10 wątków, 20 wątków, tak, czyli 10 razy, no to widzimy, że tutaj praktycznie wykorzystane jest te 20 wątków, ID aż do 23, tak? I tak wygląda korzystanie z puli wątków. Możemy tutaj wstawić jakąś rzecz do wykonania, rzecz użytkownika, tak to można by przetłumaczyć do kolejki. To zadanie jest po prostu funkcją, którą będzie wątek wykonywał. Tutaj mamy przy pomocy klasy thread, current thread dostęp do tego wątku, w którym jakby jest ten nasz kod wykonywany. Tak? Ten kod wątków, tak jak widać tutaj było, może być różny, może być taki sam, w zależności od naszych potrzeb. Zobaczmy jeszcze, jak wątki można wykorzystywać w aplikacji okienkowej. Tak, tutaj jest jeszcze, dochodzi kilka aspektów i może będzie też trochę inaczej widać to. Przygotowałem taką prostą aplikację z zegara, która wyświetla po prostu czas aktualny i ma przycisk start, stop, które się wyłączają. I tutaj na razie korzystamy z klasy thread, która przy pomocy zmiennej boolowskiej sterujemy tym, czy wątek zostanie wyłączony. Tutaj pierwotnie w takim przykładzie najprostszym jest true, tak? No ale w tym już takim bardziej zaawansowanym jest właśnie flaga boolowska, która mówi o tym, czy wykonywać faktycznie ten wątek. No i na początek tą flagę ustawiamy na true. No i w momencie naciśnięcia przycisku start włączamy nowy wątek, tak? I w momencie naciśnięcia przycisku stop wyłączamy tą flagę. Tak, tutaj jeszcze za chwilę będzie przykład, jak to zrobić troszeczkę inaczej. Ten wątek jest w tle i zostanie wyłączony w momencie wyłączenia aplikacji. To po to tutaj ustawiamy tą flagę is background. Tak, i tutaj startujemy ten wątek. Odpowiednio ustawiamy przyciski, tak żeby nie można było drugi raz start nacisnąć. Uruchomimy, zobaczymy, jak to się uruchamia. Tak, działa sobie. Tu widać, akurat jest ustawione w ten sposób, że nie co sekundę, tylko trochę częściej odpytuje o ten czas. Można uruchomić drugi raz, to zawsze trzeba przetestować, czy drugi raz też zadziała. Tak, bo jeżeli my odpalimy dla tego samego wątku, to będzie komunikat wyjątek, że już jest odpalony.
Zamkniemy. Zmienimy tutaj jeszcze tak, żeby troszeczkę inaczej to uruchomić. Może na początek w ten sposób. Wstawimy tutaj tą flagę true. Znaczy, no, zmienną wartość true, a tutaj skorzystamy z takiego zdarzenia manual reset event. Jest jeszcze drugie zdarzenie auto reset event. Auto się różni od manual tym, że automatycznie się resetuje, a tutaj w przypadku manual my musimy to zrobić jakby sami świadomie. I tutaj tak samo ten kod już tutaj był, tak, więc tylko ustawiamy w momencie startu reset. W momencie, kiedy naciśniemy stop, ustawiamy jakby flagę, że należy się zatrzymać, czyli zdarzyło się zdarzenie. I tutaj ten program na przykład w taki sposób może sobie sprawdzić bez czekania i wtedy przerwać tą pętlę. No zobaczmy, że to zadziała. Tak. Zadziałało. Drugi raz zadziałało. Widzimy. No i jeszcze bardziej prawidłową w zasadzie metodą jest, ja zostawię to w kodzie, to prawda tak się nie powinno robić, ale dla celów poznawczych. Tu zmienimy na taki running, ale zakomentujemy. A skorzystamy z tego, że ta metoda ma parametr w milisekundach, czyli będziemy czekać sekundę na każde wykonanie. No i już tego thread sleep tutaj nie będzie. I chyba powinno zadziałać. Tak, teraz będzie widać, że co sekundę nam się zmienia i widać, że trochę czasu zajmuje. Tutaj są nasze milisekundy i trochę czasu zajmuje wykonanie tej metody. To nie zawsze jest poniżej jednej milisekundy, czasami zdarza się tam powyżej jednej milisekundy. Testujemy oczywiście drugi raz, dalej działa. Tak? I tutaj czekamy. Jeżeli jest flaga ustawiona, to do pętli nie wejdziemy. Jeżeli nie jest flaga ustawiona, no to będziemy wykonywać pętlę aż do czasu, aż ktoś flagę ustawi. I to w zasadzie, jeżeli chodzi o te podstawy wątków, to tyle. Tak? Natomiast jeszcze tutaj mogę zaprezentować, jak można na przykład, to jest oczywiście propozycja zrobienia własnej flagi własnej klasy wątku, tak, która gdzieś tam opakowuje nasz wątek. Tutaj to się dalej nie kompiluje, bo jeszcze zmiennej nie włączyłem. I tutaj przygotowałem taką klasę thread. Ona jest o tyle uproszczeniem w stosunku do takiego działania bezpośredniego na wątkach, że opakowuje tą klasę start i klasę, znaczy metodę start i metodzie stop opakowuje tą logikę, którą my tutaj musielibyśmy za każdym razem, korzystając w jakiejś aplikacji, programować, tak? I tutaj na którą tak naprawdę tutaj zapisujemy w postaci funkcji anonimowej, na którą etykietę ma być wartość zwrócona z naszej etykiety, znaczy do naszej etykiety, jaka ma być wartość przypisana. I teraz tutaj zobaczmy tą klasę jeszcze, tak? Ona przyjmuje jako w konstruktorze funkcję do wykonania i tą funkcję tutaj wykonuje, a tutaj działa już na zasadzie tej manual reset event. Ma tą klasę wbudowaną, tu przechowuję sobie tą funkcję callback. Tutaj można oczywiście ten mechanizm keep running też wykorzystać, natomiast to jest bardziej systemowe rozwiązanie. No i przechowuję jakąś klasę thread, którą odpowiednio opakowujemy, czyli mamy start, mamy tutaj tylko w stopie reset event. No i dzięki temu możemy troszeczkę mniej kodu pisać po stronie klienta takiej klasy. I zobaczmy, jak to zadziała. Jeżeli wszystko dobrze odkomentowałem, to powinno zadziałać bez zarzutu. Tak jest, udało się też tutaj co sekundę. A ustawiono oczywiście, żeby ta klasa była trochę lepszej jakości, to należałoby odpowiednio te interwały czasowe zmodyfikować, czyli dodać albo coś do konstruktora, albo jakąś możliwość modyfikacji tego interwału. No, może jeszcze jakieś inne własności do tego dodać. Natomiast no, też należy pamiętać o tym, że w dotnecie też są inne klasy i do pełniejszego obrazu należy powiedzieć jeszcze o klasie task, do której niedługo wrócimy, a w kolejnej części wrócimy do naszej prostej bazy danych. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do komentowania, do subskrybowania i do zadawania pytań.